Cześć kochani, witam Was serdecznie. Wiem, nie było mnie tu sto lat chyba, ale po prostu nie wiem, czy Wam mówiłam, zmieniłam pracę i jakoś po prostu tak mi strasznie czas szybko teraz leci, ja nie wiem, kiedy to się stało. Ja naprawdę myślałam, że ostatni filmik był ym, trochę szybciej, a nie prawie miesiąc temu. Yy, więc kiedy zauważyłam, to złapałam się za głowę i powiedziałam, o nie, tak być nie może, przestaniecie mnie lubić i co ja wtedy zrobię? Więc, yy, więc w końcu się zebrałam, yy, siadłam i, i robię dla Was film. Yy, a nawet dobra, przyznam się bez bicia, zresztą sami zobaczycie, bo będę siedziała ubrana cały czas tak samo. Ym, nagram od razu ym, trzy filmy, ym, ponieważ po prostu przeczytałam tyle książek, yy, że za chwilę zapomnę, w jakiej kolejności je czytałam i, i o czym one były tak naprawdę. Yy, więc stwierdziłam, że skoro już <clears throat> zabrałam się do tego, usiadłam tutaj i, i mówię, to nagram od razu kilka filmików. One nie będą jeden po drugim i nie będą od razu. Będą na pewno przepla- przeplatane czymś innym, ale po prostu chcę od razu na świeżo mniej więcej powiedzieć, co myślę o książkach, które przeczytałam. Na pierwszy ogień, czyli w tym filmiku, pójdzie, tak jak była zapowiadana wcześniej, Agatha Christie i dwanaście prac Herkulesa. To jest książeczka taka cieniutka, miła, łatwa, lekka i przyjemna. Ze względu na to głównie, że nie jest to, to tak naprawdę jest jedna opowieść, ale chodzi tu o to, że Herkules Poirot jest już w takim wieku, w którym chce przejść na emeryturę, jednak zanim przejdzie na emeryturę, postanawia, tak jak jego imiennik, czyli mityczny Herkules, dokonać dwunastu prac, które będą uwieńczeniem jego detektywistycznej kariery. I dobiera tak te, tak te sprawy, które, które prowadzi, że są kojarzone, bardzo mu się kojarzą z tymi, z, z każdą z dwunastu prac, które wykonał Herkules w jakimś tam mniejszym lub większym stopniu. Czyli jest to książka fajna, ponieważ zawiera w sobie tak naprawdę dwanaście krótkich spraw, którymi zajmuje się Herkules, ale jest to jedna wielka całość, ponieważ, ponieważ jest to książka o tym, że on przechodzi na emeryturę i chce wykonać dwanaście prac. I każdy rozdział jest o innej, o innej pracy, więc tak naprawdę można sobie przeczytać jeden rozdział i na chwilę to zostawić w spokoju i mieć jedną króciutką opowieść kryminalną.
Te opowieści w przewadze są bardzo dobre. Jedna mi się chyba zdarzyła taka, że była naprawdę tak do bólu przewidywalna, że to jest aż e, kpina. Agata, Agata, coś ty zrobiła. No, jedna taka była, ale, ale cała reszta była naprawdę dobra i zaskakująca. I jak zresztą, ja nie wiem, może to ja jestem na tyle tępa, że, że wszystkie książki Agaty mnie zawsze zaskakują i zawsze ym, mordercą, nie wiem, sprawcą jest ym, osoba, której ja się najmniej spodziewałam i nigdy bym nie powiedziała, nawet jej przez sekundę nie podejrzewałam. Okazuje się tą, którą trzeba było podejrzewać i która, która właśnie dokonała wszystkiego, co, co się działo w całej, w całej opowieści. Nie wiem, może tylko ja jestem jakaś taka lewa i, i, i zaskakuje mnie to naprawdę, albo Agata jest naprawdę bardzo dobrą pisarką, która potrafi tak poprowadzić historię i tak opisać wydarzenia, że, że na sam koniec mówimy no tak. Więc wolę wierzyć w to drugie. Ta książka jest po prostu bardzo dobrą książką, miłą, lekką i przyjemną, którą można sobie poczytać w autobusie, bo taki rozdziałik akurat starczał mi na przejazd w jedną stronę do domu. Także super. W jednym przypadku, nawet pomijając ten tą jeden rozdział, który był do bólu przewidywalny, to w jednym takim trudniejszym udało mi się nawet domyślić, co się stanie, także jestem z siebie bardzo dumna, bo bardzo, bardzo rzadko mi się to zdarza. Ogólnie we wszystkie książki Agaty, które przeczytałam, udało mi się tylko raz mniej więcej dojść do tego, kto tam jest mordercą i, i rzeczywiście co się wtedy sprawdziło, ale pięć razy zmieniałam zdanie po drodze. Także ja naprawdę bardzo lubię książki Agaty Christie i ta jest tą, którą zdecydowanie y, można przeczytać. Polecam. Następną książką, o której będę Wam mówiła, y, będzie książka Piąta Aleja, Piąta Rano. Chyba nie muszę nic więcej mówić na temat, o czym będzie ta książka. Dobrze, y, czyli na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!